Cześć, witajcie na Rafała kanale. E, Dzisiaj będę e, pomagał mu eksplorować nowości CarPro, między innymi powłokę e, CarPro Blackout w wersji dwa zero. Będziemy sobie ją aplikować, będziemy porównywać względem starej wersji. No i Rafał może w końcu czegoś się nauczy.
Tak, bo ja może się czegoś nauczę i uda nam się wspólnie przekazać Wam tą wiedzę. Dzisiaj Adrian pełni rolę eksperta, ja pełnię rolę tego, takiego e, gościa, który zadaje pytania. Nie rozumiem tego produktu, e, aplikowałem go raz w życiu, nie widziałem tej opony później przez długi, długi czas, więc nie wiem, jak się ten produkt zachowuje. E, mówię tutaj o wersji tej pierwszej. Pogadamy sobie nieco o tym produkcie i mam nadzieję, że Adrian przekona mnie do tego produktu, jednocześnie przekonamy Was. Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. No dobra, więc zacznijmy. Ja jestem turbosceptykiem, jeżeli chodzi o ten produkt. Zaraz wytłumaczę Adrianowi czemu. E, ale może zacznijmy od tego. Czemu powłoka, a nie taki standardowy dressing do opon?
Na pewno dla osób, które szukają większej trwałości, może dla samochodów, które aż tak często nie jeżdżą na co dzień, powiedzmy tak, bo użytkowanie tego produktu w samochodzie daily powiedzmy, że nie jest najlepszym rozwiązaniem, często się, się go myje, nabłyszcza opony według uznania. Natomiast na pewno niezaprzeczalnie produkt ma swoje zalety przy samochodach zabytkowych, gdzie opony mają swoje białe ścianki e, i ten produkt chroni przed żółknięciem tych białych ścianek.
Ok, mieliśmy taki przypadek, jeżeli chodzi o tego Cadillaca takiego niebieskiego, co był u nas kiedyś.
O, to by było...
On miał, on miał i tam musieliśmy domywać to, czyli to chroni przed tym, żeby one nie żółkły.
Dokładnie, można zastosować również na uszczelki, opony są, nie są tutaj jedynym, jedyną powierzchnią do, do zabezpieczenia.
Ok?
No jeżeli ktoś nie lubi świecących dressingów, tak jak na przykład w naszej ofercie mamy CarPro Dark Side, który jednak ma dosyć taki e, połyskowe, połyskowe wykończenie, e, możemy sobie zastosować blackouta z tego względu, że on daje taki naturalny O M-owy finish taki.
Ok. E, Z racji tego, że tu mamy, nie wiem, co tutaj mamy. Tutaj mamy pięćdziesiąt K, no to to będzie produkt raczej wydajny.
Raczej wydajny. Myślę, że więcej niż jeden komplet na pewno uda się taką pięćdziesiątką zrobić.
Ok. Ok, czyli jeżeli mamy samochód na przykład zabytkowy, jeżeli mamy samochód yy, No nie daily powiedzielibyś, powiedzieliśmy tak, okej.
Ale też fajnie sprawdza się na przykład w samochodach terenowych, gdzie mamy bardzo dużą powierzchnię opony. Ona często jest zamaczana w błocie, e, zma-, zmaga się tam powiedzmy z różnymi e, przeciwnościami losu. E, I możemy sobie takie w terenówce opony zabezpieczyć po to, żeby one się no, łatwo domywały, tak? No bo pamiętajmy o tym, że powłoka wiąże się z powierzchnią, każda, w tym przypadku z powierzchnią opony, i tworzy po prostu bardzo odporną warstwę.
Dobra, jeszcze jedna rzecz, która przychodzi mi na myśl, no bo powłoka ceramiczna to już w samej nazwie brzmi jak coś takiego specjalistycznego. E, kwestię aplikacji sobie omówimy za chwilę, pewnie jak produkt będziemy aplikowali, natomiast kwestia przygotowania opony. Czy tutaj mamy coś, e, czym możemy się zaskoczyć, czy jest to tak jak standardowo przy dressingach takich standardowych?
Wziąłem pod uwagę to, żeby dokładniej, e, powiedzmy tą oponę przygotować niż po standardowy dressing, nie umyć jej raz tylko tire cleanerem, e, tylko na przykład wyszczotkować ją dwa razy, tak? Dobrze ją sobie osuszyć, e, i dopiero wtedy możemy przystąpić do aplikacji.
Okej, pamiętam taką sytuację, to chyba był, to chyba był taki tip, to nie było gdzieś tam w instrukcji napisane, jeżeli chodzi o CarPro Perla, e, ludzie go aplikowali, dogrzewali opalarką. Czy tutaj jest jakiś taki zabieg, który jest konieczny?
Można. Można to zrobić w przypadku każdego dressingu po to, żeby otworzyć pory e, opony, tak, otworzyć pory gumy, żeby ona się e, bardziej wchłonęła. Tutaj możemy po aplikacji pomóc sobie opalarką, e, ostrożnie oczywiście z temperaturą, tak, żebyśmy tam trzystu dwudziestu stopni nie, e, nie spalili tej opony, tak, ale można sobie, można sobie wygrzać na przykład, żeby przyspieszyć przed drugą warstwą czas wchłaniania się powłoki.
Można się zdziwić. Okej, myślę, że zakończymy teraz to teoretyczne gadanie. Ja pewnie py- pytania będę jeszcze zadawał i będziemy wracali do takich teoretycznych aspektów tej powłoki, natomiast pewnie czekacie i ja też dosyć, <laughs> dosyć się ekscytuję, jeżeli chodzi o temat samej aplikacji i tego, jak ten produkt będzie wyglądał na oponach. Opony mamy przygotowane, chłopaki czyścili przed chwilą, więc yy, przejdziemy po prostu do aplikacji, pokażemy Wam, jak to wygląda. Mamy już butelkę częściowo rozpakowaną, butelkę produktu drugiej generacji, a ja w ręku trzymam Blackouta jedynkę. Chciałbym Adriana zapytać o to, jakie są różnice i no tak, no jakie są różnice między pierwszym produktem a tą nową, odświeżoną wersją.
Wiele osób z poprzednich użytkowników tych powłok dawało, dawało wyraźne sygnały, że ten wygląd, to wykończenie jest troszkę zbyt matowe. Ok, powierzchnia jest hydrofobowa, jest czarna, natomiast nie ma tego, czego oczekiwalibyśmy przy e, tego typu produktach, tak, dressingach czy, czy jakimś zabezpieczeniu opon. Nowa wersja ma troszkę więcej połysku, e, zaaplikowana w dwóch warstwach, zaraz sobie to sprawdzimy i sami ocenimy, jak będzie wyglądać, e, oraz zwiększoną trwałość. I to są najważniejsze różnice.
Okej, czyli dosyć istotne, to nie jest tak, że, że ktoś tylko zmienił etykietę i, i tyle.
Dosyć istotne, tak.
Mamy tutaj rozpakowane opakowanko, więc chciałbym się zapytać tak, bo mamy aplikator standardowy chyba, tak bym to nazwał, standardowy aplikator CarPro do dressingów, ale mamy też ściereczki takie standardowe do powłok. Czy mógłbyś wytłumaczyć, co do czego i kiedy używać?
Wytłumaczę podczas, bo to jest coś, czego w poprzedniej wersji też nie było. Ta aplikacja jest troszkę inna i pokażemy w trakcie, do czego te mikrofibry nam się przydadzą.
Aha, okej, dobra, no to myślałem, że wszystko wiem, nie wiem tak naprawdę nic. <laughs> Okej, mamy już przygotowaną oponę, tak jak mówiłem wcześniej, Adrian ją sobie również osuszył. E, zrobiliśmy tak prowizorycznie takie od, odcięcie, żeby zaaplikować jedną warstwę, a obok zaraz zaaplikować dwie warstwy i pokazać Wam różnicę e, w wykończeniu. No cóż, no przejdziemy po prostu do aplikacji, a jak narodzą się jakieś pytania, to będziemy dalej po prostu rozmawiali. Jako sceptyk muszę przyznać, że efekt wizualny świeżo po aplikacji jednej warstwy jest naprawdę piękny i mówię to zupełnie szczerze. Wiadomo, produkt musi jeszcze sobie odparować i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy po, po tych kilku godzinach, jak to się prezentuje, natomiast na ten moment jest super. Ale jest jeszcze temat tych ściereczek. O co chodzi? Widzę, że już masz przygotowaną jakąś specyficzną konstrukcję. Jestem bardzo ciekawy, o co chodzi.
Dokładnie, takie ściereczki w zestawie są dwie. I do czego one służą? Możemy sobie taką ściereczką po dziesięciu minutach zebrać nadmiar tej powłoki z opony. To, co się nie wchłonęło przez dziesięć minut, możemy sobie e, tą szmatką pozbierać. Natomiast widziałem już taki trik, że można owinąć sobie aplikator, po prostu żeby było łatwiej. I w ten sposób sobie tą powłokę powiedzmy dotrzeć, tak? Tak bym to nazwał. Żeby nie było nadmiarów. I teraz to może sobie wysychać albo czekać na kolejną warstwę po godzinie lub dwóch. Takie są zalecenia producenta.
Czyli tak naprawdę zebraliśmy po prostu nadmiar tą ściereczką i, i tutaj o to chodziło. Nadal efekt wizualny moim zdaniem się nie zmienił, więc jest cały czas super. Jestem ciekawy, jak wyjdzie ta druga warstwa, bo przyznam się bez bicia, że oglądałem, nie ma dostępnych zbyt wielu materiałów na temat tej powłoki, jeżeli chodzi o drugą wersję w, w internecie. Natomiast jest jeden kanał, który wrzucił taki test w formie rolki i te dwie warstwy naprawdę znacznie się wyróżniały, jeżeli chodzi o porównanie do tej jednej, więc chciałbym zobaczyć, jak to tutaj wypadnie. Musimy poczekać teraz troszeczkę czasu i zaaplikować drugą warstwę.
Podgrzejemy sobie opalarką powierzchnię, przyspieszymy sobie ten czas. Natomiast to, co na pewno przy drugiej warstwie będzie widoczne, to ten zwiększony połysk, dlatego że już mamy tą powierzchnię wstępnie nasączoną powłoką, tak? Ona się zamyka, e, tak, utwardza. Ta druga warstwa będzie tylko łączyć się z tą pierwszą i tworzyć jakiś tam dodatkowy efekt i właściwości.
Okej. Dobra. No dobra, no to działajmy. Dobra, oponę mamy już dogrzaną, czyli jest też przygotowana do aplikacji drugiej warstwy. Adrian ma spostrzeżenia, którymi chciałby się z Wami podzielić, jeżeli chodzi o to, co zaszło po dogrzaniu, tak? Jak ta powłoka już jest prawie że gotowa, związana.
Związana. To, co na pewno wyróżnia tego typu produkt od klasycznych dressingów, to jesteśmy raptem piętnaście minut po aplikacji przedniej pierwszej warstwy.
I ta powierzchnia jest zupełnie sucha w dotyku, to znaczy dressingi zazwyczaj się lepią, takie dressingi w połysku potem się rozchlapują po nadkolach, po y, progach, tak?
Brzydko to wygląda i...
E, brzydko to wygląda i, i spływają. Tutaj mamy powierzchnię zupełnie suchą, możecie zobaczyć na, na moją rękę. Tutaj się nic nie przykleja, nic się nie dzieje. E, no i co, jesteśmy gotowi na drugą warstwę.
No ja jestem mega zajarany, jest ciekawy, jak to wypadnie, jak wypadnie ten produkt, jeżeli chodzi o drugą warstwę. Mimo, mimo tego, że jakby ta opona już i tak wygląda przepięknie i ja tutaj, tak jak mówię, cały czas byłem tym sceptykiem, być może nadal w pewnych kwestiach jestem, no bo nie przetestujemy trwałości, nie przetestujemy odporności i tak dalej dzisiaj. E, natomiast jeżeli chodzi o sam efekt wizualny, wow, jest, jest grubo, także
Pamiętajcie też, że ten efekt wizualny będzie częściowo zależny od tego, na jaką oponę to zaaplikujecie. Niektóre opony tak z natury po prostu są matowe i rzadko który dressing e, się ich chwyta. Tutaj jest ta przewaga, że ten produkt chwyta się dużo bardziej niż dressing, nie będzie spływał. Natomiast sam poziom wykończenia może być różny w zależności od producenta opon.
słuszna uwaga, no. Dobra, no to aplikujmy drugą warstwę i zobaczymy, jak to się prezentuje. Dobrze, a więc tak, jeżeli chodzi o to, co zrobiliśmy, to Adrian zaaplikował drugą warstwę po naszej prawej stronie. Dzisiaj niestety musimy tak kucać tutaj, ale to <laughs> takie są warunki. Na oponie z tyłu zaaplikowaliśmy jedną warstwę.
Jedną warstwę po lewej stronie i na prawą stronę dla porównania zaaplikowaliśmy Wam Darkside'a i dotarliśmy go też, żeby ten efekt nie był taki y, bardzo w połysku, tylko żeby powiedzmy był bliższy temu zostawionemu przez Blackouta.
Okej. Zerwiemy sobie teraz taśmę tutaj z przodu, zobaczymy, jak to wygląda. E, Przyznam szczerze, że gigantycznych różnic nie widzę, jeżeli chodzi o tą drugą warstwę, natomiast ta taśma zawsze jest magiczna. To jest tak jak z czyszczeniem skóry, że czyścimy skórę, mamy przedzielone taśmą i nie widzimy tak naprawdę tej różnicy, dopiero jak zerwiemy taśmę, to widać, że tu jest faktycznie wyczyszczone, a tu jest cały czas brudne, więc podejrzewam, że może być tutaj podobnie i... <laughs> No nie no, no i jest, tak ewidentnie.
No jest różnica.
Tutaj mamy zdecydowanie...
Nie wiem, czy zobaczy, zobaczycie to idealnie na kamerze, ewentualnie Michał tam coś podkręci, żeby to było bardziej widoczne. My podkręcać nie musimy.
Nie no, Michał, chodź, za, za, za... Tak, zapraszamy Cię, żebyś pokazał, bo moim zdaniem jest naprawdę co. Ok, no i teraz sprawdzamy sobie, tak jak mówiliśmy, po prawej stronie, e, <laughs> nie wiem czemu sprawdziłem, która to jest prawa strona, ale po prawej stronie mamy Dark Side'a, po lewej tego Blackouta. E, tutaj ponownie, bez taśmy, spektakularnej różnicy nie ma, natomiast już sobie pozwoliłem delikatnie oderwać i ta różnica jest dosyć mocno widoczna, więc e, cóż, no zapraszam Was bliżej.
Zgodnie ze zwyczajem tego kanału zrobimy coś, czego nie powinniście powtarzać u siebie, mianowicie polejemy świeżą powłokę wodą. Jeszcze raz wygrzaliśmy wszystko opalarką. E, strasznie zżera nas ciekawość, jak e, hydrofobuje ta, ta powłoka na oponach. Oczywiście Wy zostawcie na minimum dwanaście godzin tą powłokę do wyschnięcia, najlepiej w zamkniętym pomieszczeniu. E, a ja e, mam tutaj spryskiwacz z wodą i zobaczcie, co się dzieje.
Drogi Adrianie, czas więc przejść do podsumowania dzisiejszego odcinka. Pozwolę sobie tak niekulturalnie zacząć od swoich wrażeń, ponieważ ja tutaj byłem tym e, sceptykiem, byłem tym gościem na nie. I muszę przyznać, że tak, zostałem przekonany co do tego produktu, to znaczy nadal po tym filmie nie jesteśmy w stanie e, potwierdzić tego wszystkiego, co nam przekazywałeś, czyli trwałości, czyli tego, czy coś żółknie, nie żółknie i tak dalej, no bo nie mamy e, fizycznie takich, takiej opcji. Natomiast na dzień dzisiejszy e, myślę, że jest to produkt, na który warto zwrócić uwagę i który warto brać pod uwagę, jeżeli chodzi o jakieś tam testy czy produkty właśnie do zabezpieczenia chociażby aut zabytkowych. Ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało na tej Toyocie. Toyota tutaj jest u nas praktycznie cały czas, co prawda bardzo dużo jeździ i jest myta często przez różne podmioty, nie tylko przez nas. Natomiast zobaczymy, jak to będzie. Będzie to bardzo ciekawy też test dla nas samych. Jakie są Twoje wrażenia teraz tak?
Dokładnie, samochód zostaje pod obserwacją tak zwaną, e, pacjenta będziemy obserwować. Ja jestem bardzo zaskoczony, jak dobrze ta opona wygląda, e, jak mocno hydrofobuje. E, no cóż, jest wiosna, nie mamy aż tak ciężkich warunków, gdybyśmy to zaaplikowali na przykład w październiku, to pewnie byłoby dużo ciężej, ale, ale przyszła wiosna i będziemy obserwować. Mam nadzieję, że się nie zawiedziemy.
No myślę, że się nie zawiedziemy, znając markę CarPro. No tutaj z, z reguły oni, a jeżeli chodzi o opisy, etykiety, to co jest na opakowaniu, często myślę, że obniżają to, co mogliby napisać tam faktycznie. Tutaj jest marketing, jest bardzo dobry, ale on nie jest nadużywany, jak w przypadku niektórych innych marek. W tym przypadku jest zupełnie inaczej, więc ja na pewno spodziewałbym się, że będzie dobrze. Efekt wizualny już jest super, ale tak jak mówię, dopiero będziemy to testowali. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Być może testowaliście poprzednią wersję Blackouta i macie jakieś z nią a już doświadczenia, jakieś opinie na jej temat. Dwójki chyba jeszcze nikt nie testował w kraju, jesteśmy chyba pierwsi.
Myślę, że jesteśmy pierwsi.
Tak, więc yy, polecamy Wam sprawdzić, przetestować. Ja wiem, że produkt nie jest tani, no ale jest to powłoka pełnoprawna, także na pewno warto. Cóż, chyba dziękujemy.
Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące produktów CarPro, to dawajcie znać w komentarzach chłopakom. Ja w konsultacji z nimi postaram się na nie odpowiedzieć i mam nadzieję, że do następnego.
Tak, dziękujemy bardzo. Nasze social media są w opisie. Produkty, których używamy na naszych odcinkach, kupicie w sklepie MrCleaner. Dziękuję, do następnego. Cześć.